Już nad Wykusem powoli mgła opada, promienie słońca przebijają się przez mrok. W zaciszu jodeł wiatr legendę opowiada, tu partyzancki oddział wiódł swój ciężki los. W zaciszu jodeł wiatr legendę opowiada, tu partyzancki oddział wiódł swój ciężki los. Major ponury w bój prowadził leśne wojska, a w sercach chłopców się nadziei ogień tlił, że gdzieś na końcu drogi będzie wolna Polska, wolna ojczyzna, rodzinny dom, spełnione sny. Na szali kładli młode życie, swoje losy i chociaż wiecznym snem tak wielu teraz śpi, znów do apelu staną jak za tamtych czasów, gdy świętokrzyski gór po wolną Polskę szli. Znów do apelu staną jak za tamtych czasów, gdy świętokrzyski gór po wolną Polskę szli. Major ponury w bój prowadził leśne wojska, a w sercach chłopców się nadziei ogień tlił, że gdzieś na końcu drogi będzie wolna Polska, wolna ojczyzna, rodzinny dom, spełnione sny. Minęły lata, mchem porosły leśne drogi, lecz pamięć o tych bohaterach będzie trwać. Tylko czasami w głębi puszczy słychać kroki, to partyzancki oddział idzie znów na zwiat. Tylko czasami w głębi puszczy słychać kroki, to partyzancki oddział idzie znów na zwiat. Major ponury w bój prowadzi leśne wojska, a w sercach chłopców się nadziei ogień tli, że gdzieś na końcu drogi będzie wolna Polska, wolna ojczyzna, rodzinny dom, spełnione sny. Że gdzieś na końcu drogi będzie wolna Polska, wolna ojczyzna, spełnione sny.